Cześć, z tej strony Patronox, a ze mną jest Matex. I to jest kolejny filmik z serii Minecraft Zcraftowani. Od ostatniego czasu minęły prawie 2 tygodnie. Albo te 2 tygodnie minęły. I tak, zbudowaliśmy tu taki potok lawy. Rzekę taką, spływającą z góry. Tutaj zabarykadowaliśmy tą lawę szkłem. Pozdobywaliśmy kilka itemków i ja zbudowałem tutaj swój pokój. Taki trochę dziwny. Taki mały. I tak, gram na modyfikacji. Nie wiem, jak się nazywa, ale dodaje ona shadery nowe, jak już sami widzicie. Dzisiaj chyba pójdziemy do piekła, jeżeli nam się uda i zdobędziemy jakieś diaksy. Jeżeli nie, to trudno. Tu mamy taką małą farmę. Dobra, chodź. Czoła. Aha, chleb. Daj. Jeden starczy. Tu gdzieś była taka fajna jaskinia, ale chyba już jej nie odnajdziemy. Chyba idziemy na górę, nie? Czekam, czekam. Zobaczymy, co tam się dzieje. No idziesz czy nie? Chodź. Nie mamy całego filmiku. Cały filmik to będzie tylko czekanie na ciebie. Chodź. Idziesz? O, dobra. Dobrze. Chyba tam pójdziemy gdzieś. Na tą górkę. Trochę drzewa zetniemy.
Ja mam. Dobra, chodź. Mniejsza o siekierę. Tutaj, o, tutaj jest chyba ta jaskinia. Jeżeli to ona. To była ta, w której chyba ja się zgubiłem w ostatnim odcinku. Ale i tak zejdziemy tutaj. Coś potworów nie widać. Jaki jest poziom trudności? Spoko. To nie ta jaskinia. To nie ona. Dobra, chodź gdzieś indziej. Tam mam krowę. I... Masz trochę tego zboża? Nie masz. No. Wszystko na chleb wydałeś. No ba. To na razie tych świn tu nie zarzynaj, bo one się przydadzą. O, pająki już słyszę. Kiedyś zabijesz, no. A najpierw farmę zrobimy. Dobra, więc tak, pójdziemy pod tą górkę. I porozglądamy się, czy to nie zdążysz. Serio? Zdążę, zdążę. No. I nie. To nie kanion. Tutaj mogliśmy się osadzić. Znaczy zamieszkać. Idziesz? Daleko. Ja widzę twój napis. Chodź tu. Mam w ciebie jajkiem rzucić? Nie, widzisz, dobra, chodź. A, nie doskoczyłem.
<laughs> Chodź, bo tu jest sporo węgla. Gdzieśmy byli, że tego węgla nie zauważyliśmy. W sumie węgiel nie jest potrzebny. Trawa. O, dżungla. Idziemy do dżungli czy nie? Raczej nie. Idziemy do góry. Powoli się ciemno robi. Tam coś się świeci. Lawa. Chodź tam. Dobra, nie ma co kopać. Szkielet się zaatakował. Czekaj, dam ci buty. Albo spodnie. To co masz strzałę w tym? A dobra, miesza to. Chodź tu. Tu jest szkielet. Parkour. Zaatakowałeś mnie. Tam jest jaskinia, chodź. Czy tu jest coś? Nie, tu nie ma nic. Strzał w głowę. <laughs> Headshot.
No nie no, znowu. Zabij mi się nie chce. Tam jak się z jednym rozprawisz, to tam drugi stoi. Czeka na gorące powitanie. O, ja się z zombiakiem rozprawię. Się chyba za daleko oddalamy, chodź z powrotem. Zgubimy się i trzeba będzie wszystko od początku zacząć. No, po co ci te jajka? Aha, spoko. Rzucać. Rzucać. No. O, tu jest jaskinia. Chodź, zamieszkamy w niej. Na chwilę. Lipne. Co to jest? Masz pochodnie? Sorry. Dobra, nie przejdą. Tutaj też nie przejdą. Chyba że pająki, no. To kop dalej. Pająki to wyjątkowo zdradzieckie stworzenia. W dzień są takie przyjemne i uprzejme, a w nocy to atakują co się da. Tu mam mięso, jak chcesz. Chcesz mięso? Nie chcesz. Dobra. A masz coś w kieszeni? Mam. Dobrze.
Dobra, to chyba zrobimy krótkie cięcie i wrócimy, jak się skończy ta noc. Dobra, już jesteśmy. Minęła bardzo ciężka noc. I nastał bardzo przepiękny poranek. Więc chyba wracam teraz do domu. Masz tam świnię? Dobra. Tutaj jest kolejna jaskinia. Ale czad. Trzeba to zbadać, bo diaksy nam są potrzebne. Lol. Ale to zasuwaj. A wiesz w ogóle, gdzie to jest? Aha, spoko. Dobra, zabijemy tą krowę, bo trochę mięska jest potrzebnego. Dobra. Ra! Fatality. Co to jest? Myślałem, że to jakiś taka pieczara, taka z odsłoniętym dachem. A tu takie gówno. Oj, chyba się zgubiłem. Oj, już, już, już widzę. Dobrze, że ten potok z lawy zbudowałeś. No, co się tepasz do mnie? To nielegalne. Aha, spoko. Gdzie? Z powrotem. Musiałeś drzwi zepsuć.
Zniszczyły się. Dawaj je! Ty szmato! Ukradłem. Nie ukradłeś, tylko dawaj. Bo to robię ci fatality, a ja mam zbroję, a ty nie masz. Zmarny twój los. To ukradnę twoje. Taki troll. Dobra już. Kraść czy nie kraść? Kraść czy nie kraść? Muszę się jeszcze zastanowić. Zaraz. To był taki mały troll. Z muzyczką trollolo. <laughs> Sorry za takie odgłosy. Ale to przez mikrofon, ponieważ ja niechcący dotknąłem palcem. No i właśnie taki odgłos dał. Już oddaję. Masz.
A, drewno. Deski mam. Albo masz. Już masz w skrzynce jakieś deski. Nie, wszystko na płotki wydałeś oczywiście. Jest taki mało oszczędny. Dobra, chyba zaraz skończymy ten filmik. Wiem, nie udało się nam zdobyć diamentów, ale przedstawiliśmy przynajmniej, jak wygląda nasza chatka. Znaczy taka baza. Ale zanim jeszcze to skończę, to zrobię coś epickiego. Ponieważ robiłem już to kilka razy i nie nagrałem tego. Przez co straciłem dużo XP i leveli. Tak, zabiłem się. No, rozwal. Najpierw odłożę wszystkie itemki. A teraz w przyspieszonym tempie dotrę na górkę. A zresztą zobaczcie.
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower. Call up my homies, it's on and popping the night, cause it's meant to be ours. We keep a fadeaway shot, cause we ballin' this platinum Patron every hour. Lil' mama owl, you just like the flowers. Girl, you the truth with all that goody power.
I to było takie małe zakończenie. Więc tak, ja jestem Patronox, to był Matex. To był kolejny odcinek. No więc co tu mam jeszcze mówić? Cześć!
You spin my head right round, right round when you go down, when you go down, down.
Walk out the house with my swagger, hop in that whip, yo, I got places to go. People to see, time is precious. I look at my Cartier out of control. Just like my mind where I'm going, the women, the shorties know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my jewelry, that's always on. I know the storm is coming, my pockets keep telling me it's gonna shower.